Lampa Full L E D B M W i taki dosyć nietypowy problem, bo lampa działa, pięknie wygląda, dopiero w momencie, kiedy włączamy światła długie, czyli drogowe, lampa mrugnie, wyskakuje błąd i te długie tak naprawdę są rozłączane i nie świecą. E, także w pierwszej kolejności, żeby przystąpić do jakiejkolwiek naprawy, bo już wiemy, że problem na pewno jest w lampie, już były zamieniane moduły, zamieniane lampy, e, i ewidentnie coś z tą lampą jest nie, jest nie tak. Trzeba było lampę rozkleić, rozebrać. Zobaczcie, idzie to zrobić bez, e, zniszczeń, bez cięcia obudowy, klosza, to ładnie idzie rozebrać. Oczywiście, e, nie za pierwszym razem. Za pierwszym razem prawdopodobnie, e, zniszczycie lampę, tak jak ja kilka musiałem popsuć, żeby się tego nauczyć. E, wymaga to sporego doświadczenia i cierpliwości, także, e, jeżeli nie robiliście tego, to lepiej zostawić to fachowcom. No a teraz, kiedy mamy lampę rozebraną, możemy sobie te wszystkie elementy, e, rozkręcać. To wszystko jest montowane na śruby i każdy z, z elementów i podzespołów testować, aby zlokalizować konkretnie, dlaczego ten L E D gaśnie, dlaczego nie działa prawidłowo na aucie, ale o tym później. Tutaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda lampa po rozklejeniu. Słuchajcie, jest cudeńko, które udało się zdobyć. Jest to moduł światła, e, długiego do B M W. Jest tutaj, e, są osadzone cztery, cztery diody, w tym dwa na górze, dwie, dwie na dole. Jest radiator i tak naprawdę cały układ, który też tym steruje, jest na tej płytce, która tutaj jest wbudowana. Także mogę, mogę przystąpić do rozkręcania teraz tej lampy, żeby ten, ten moduł wymienić. Dzięki temu uda się zaoszczędzić kilka tysięcy złotych i lampa wciąż będzie świeciła i, i, i działała tak jak, tak jak powinna. Uf, słuchajcie, tutaj prace już są, zbliżają się ku końcowi, tak naprawdę taka kosmetyka została. Lampa już jest sklejona, klosz jest wklejony. Tak to sobie wygląda. Mamy całkowicie nowy moduł od świateł długich.
W ten sposób no, kolejna lampa Full L E D uratowana. Bez potrzeby wymiany lamp na nowe udało się uratować tą lampę. Wiadomo, że jakiś, jak się zaczniemy przyglądać, gdzieś tam jakiś znawca, wprawne oko zauważy ingerencję w tą lampę, ale po zamontowaniu jest to całkowicie niewidoczne, a biorąc pod uwagę koszt zakupu nowych lamp, no to jest to dosyć ciekawa alternatywa, ratowanie, naprawa tych, które mamy i jakiś tam ewentualny ślad ingerencji w tą lampę, to już przy założeniu, że kilka tysięcy nam w kieszeni zostaje, to już to jest dla wielu osób mało ważne.